Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi. Moi kochani, dziś coś dla entuzjastów marki Royal Enfield. Moi kochani, mówi się, że ten, kto nie chce inwestować pieniędzy i nie chce się rozwijać, ten zostaje w tyle. I wydaje mi się, że Royal Enfield fantastycznie to rozumie. Dlaczego? Dlatego, że praktycznie cały czas, począwszy od dwa tysiące trzynastego roku, kiedy wybudowali dużą fabrykę z nastawieniem na większą produkcję, na większą ekspansję na rynek, ciągle się rozwijają, ich sprzedaż rośnie, ciągle pojawiają się nowe modele. Wystarczy tylko, proszę Państwa, spojrzeć na rok ubiegły, czyli rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak wiele nowych, ciekawych modeli się wtedy pojawiło. Otrzymaliśmy świetnego customa Bobbera, czyli Shotgun sześćset pięćdziesiąt. Dostaliśmy pięknego roadstera w postaci Guerrilli czterysta pięćdziesiąt. Dostaliśmy również pięknego Scramblera, czyli Interceptora Bear. No i oczywiście jeszcze pojawił się Himalayan czterysta pięćdziesiąt, ulepszony, usprawniony, z nieco większym silnikiem. A już, proszę Państwa, wiadomo, ponieważ pisze się o tym zarówno w prasie polskiej, jak i zagranicznej, że najprawdopodobniej w tym roku pojawi się kolejna odsłona Interceptora. Tym razem będzie to Interceptor z silnikiem siedemset pięćdziesiąt. Royal Enfield postanowił pójść nieco dalej, postanowił się rozwijać w nieco wyższych, że tak powiem, kategoriach, e, tej wagi, powiedzmy takiej półśredniej. No i mamy, mamy najprawdopodobniej siedemset pięćdziesiąt Interceptor pojawi się, tak jak mówię, jeszcze w tym roku. Kamery szpiegowskie uchwyciły w Indii, w Indiach gdzieś na drodze, e, właśnie tegoż, mm, Interceptora, który był testowany, i z tego, co wiemy, z tego, co widzieliśmy, możemy się domyślać, że będzie tam kilka fajnych zmian. Po pierwsze, zacznijmy sobie może od samego przodu. E, będą tam najprawdopodobniej, e, aluminiowe felgi. Będziemy tam mieli pięciocalowy wyświetlacz T F T, taki bardzo podobny do tego, który mamy w Himalayanie teraz. Em, Będziemy tam, proszę Państwa, również mieć tylne światło LEDowe wraz z kierunkowskazami, dzięki czemu będziemy bardziej bezpieczniejsi na drodze, ponieważ tym samym będziemy bardziej widoczni. Także sporo zmian. No i przede wszystkim, proszę Państwa, serce tego motocykla siedemset pięćdziesiąt to będzie w tej chwili chyba, no właściwie nie chyba, a na pewno będzie to największy silnik, e, w gamie wszystkich motocykli Royal Enfield, jaki jest obecnie dostępny. Silnik ten będzie generował moc, e, około pięćdziesięciu, właściwie nie około, a pięćdziesiąt koni mechanicznych, tak przynajmniej podałem różne źródła, tak jak mówię, polsko- i anglojęzyczne. No i będzie generował bodajże chyba sześćdziesiąt newtonometrów, czyli nie będzie tam zbytniej różnicy pomiędzy sześćset pięćdziesiątką, ówczesnym motocyklem, troszkę więcej niutków, troszkę więcej e, tych koni mechanicznych i myślę, że jeżeli waga tego motocykla nie wzrośnie, to to naprawdę będzie bardzo fajny motocykl. Słuchajcie, moi drodzy, ja zupełnie niedawno, w zeszłym roku pod koniec, bodajże chyba we wrześniu, miałem okazję mm, pojeździć sobie, testować i opowiedzieć Państwu na Mlecznej Drodze o moich wrażeniach z jazdy właśnie Interceptorem sześćset pięćdziesiąt.
I powiem Wam, że to, jak ten silnik jest elastyczny, jest dla mnie naprawdę niesamowite. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, odkręcam manetkę, absolutnie żadnego dławienia się i ten motocykl bardzo ładnie, fajnie przyspiesza.
No i spójrzcie, moi drodzy, to jest szósty bieg. Jedziemy. I powiem Państwu szczerze, że ta sześćset pięćdziesiąt naprawdę mnie oczarowała. Ten motocykl świetnie się prowadził i nawet hamulce w niej były doskonałe, a tego Państwu nie powiedziałem. W siedemset pięćdziesiątce również szpiedzy zauważyli, że na przednim kole będziemy mieć dwie tarcze hamulcowe, więc w sześćset pięćdziesiątce hamulce działały fantastycznie, moim zdaniem.
Pozwolę sobie zacząć od samego przodu, tak jak to już mam w swoim zwyczaju. Z przodu mamy jedną ka-, tarczę hamulcową i proszę mi wierzyć, że przy wadze tego kilo, y, tego, przepraszam, motocykla dwustu siedemnastu kilogramów, ona naprawdę w sposób fenomenalny spełnia swoją funkcję. Ten motocykl hamuje, proszę Państwa, naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
A myślę, że jak teraz będą dwie tarcze hamulcowe, to na pewno ten motocykl będzie hamował jeszcze lepiej. Miejmy tylko nadzieję, że te kilogramy pozostaną takie same, że ten motocykl będzie się nadal tak fajnie i lekko prowadzić jak Interceptora sześćset pięćdziesiąt. Moi kochani, dziś było bardzo krótko, zwięźle, mam nadzieję, że na temat. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górze. Oczywiście napiszcie, co Wy sądzicie o marce Royal Enfield, bo moim zdaniem to ta marka wciąż się rozwija i z roku na rok produkuje coraz lepsze jakościowo motocykle. Ja, proszę Państwa, nigdy nie byłem właścicielem marki Royal Enfield, aczkolwiek mam nadzieję, że kiedyś Classic, Royal Enfield Classic, czy trzysta pięćdziesiąt, czy ten teraz najnowszy sześćset pięćdziesiąt, którego miałem okazję zobaczyć zupełnie niedawno w Birmingham na targach, będzie gościł w moim garażu. Bardzo bym sobie tego życzył, bo te motocykle bardzo, bardzo mi się podobają. I powiem Państwu szczerze, że z roku na rok obserwuję, że jakość tych motocykli, tych wszystkich komponentów zastosowanych do budowy tych motocykli jest coraz lepsza, na coraz wyższym poziomie. I jak rozmawiam z użytkownikami Royal Enfieldów, to każdy potwierdza, że te motocykle naprawdę się sprawdzają. Szczególnie kiedy weźmiemy pod uwagę, proszę Państwa, tą jakość w stosunku do ceny, jaką za ten motocykl musimy zapłacić. Te motocykle nie są drogie, a potrafią naprawdę sprawić nam bardzo dużo radości. Moi kochani, żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Mlecznej Drogi. Cześć!
Oglądałeś Mleczną Drogę. Jeśli odcinek Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górze. A ja zapraszam już wkrótce na kolejne odcinki.